Piotr Wąsiewicz, Marek Całka, Michał Jambor, Ireneusz Pluta. Kibicować będziemy także Radkowi Stolarczykowi. Razem z nami Anna Szewczykowska, Błażej Wiatrowski, Hubert Wiatrowski, ale także Dawid
I ognia!
A swoją drogą, skąd wiesz, że nie rodzina?
Go, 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 go!
A może daleka?
Po Eliudzie Kipchoge bym się tego nie spodziewał, że tak szybko ruszy na milę, ale natomiast po Kipketerze jak najbardziej, wiadomo, tylko czy wytrzyma drugą część tego dystansu.
Zawody dzisiaj na jedną milę, 1600 i jeszcze kawałek metrów do przebiegnięcia, a z tyłu przygrywa nam bardzo przyjemna muzyka. Może trochę głośniej?
Wilson Kipketer w swojej karierze rekord na jedną milę poniżej 4 minut, 3:59, więc fenomenalny czas Wilsona Kipketera. A tutaj patrzymy, no mocna grupa, Kipketer pierwszy, Kipchoge drugi, a za nimi Kryszkiewicz. Tak wygląda pierwsza trójka tego wyścigu. Trzeci tor ma w planach, że to musi być 415 metrów na jedno okrążenie. 400 to za mało.
Brawa dla tej zawodniczki!
Julia Krynicka. Nie takie miłe.
Takie miłe!
Brawo, brawo, Kamil Gapiński, piąteczka i dalej trzeba zasuwać na pełnych obrotach. Agata Ziembicka, Warszawiaki, wbiega na trzecie okrążenie. A tam widzimy przy telebimie, że nóżka chodzi, zdecydowanie tak jest. Brawo, brawo, super robota, kapitalnie ciśnie. Biegnij, biegnij po wewnętrznej, tak, super, ale co, trzeci tor. Będzie większe wybieganie, kto mu zabroni? Super robota, tu widzimy jego kompana z drużyny, Kipchoge jest na drugiej pozycji. I Michał Jambor na trzecim miejscu.
Julka, Julka, Julka! Brawo dziewczyno, do przodu!
Super, brawa, wielkie brawa dla Julki, także dla Wojciecha Krynickiego. Oni biegną razem w tym wyścigu. Świetnie, dziewczyny, to jest trudny moment. Trzeba się przełamać. Ostatnie okrążenie, choć ten dzwonek ożywia, pobudza do działania. No i daje znak, że każdy następny krok po usłyszeniu tego dzwonka, także dla Kamila Gapińskiego, będzie ostatnim na tej trasie. Już nie trzeba będzie niczego powtarzać, zakręcać, nie. Jest dzwonek po raz ostatni. Każdy krok stawiany na dystansie jednej mili. Oma Sombo Kipketer! Oma Sombo Kipketer! Świetny czas, 5 minut i 21 sekund 79 setnych. Świetne osiągnięcie. Piękne brawa również dla Michała Jambora, który wskoczył na drugą lokatę. I zobaczymy zaraz, czy Merwei Kipchoge obroni trzecią pozycję. Tak, udało mu się, jest na trzecim miejscu. W pełni to kontrolował. Brawo dla dwóch kolejnych zawodników i nadciągają następni. Świetny bieg, wielkie gratulacje. Ciśniemy do samego końca, do mety. Brawo, super robota Justyna Śliwowska, najlepsza z kobiet.
Brawo dla Dawida Zająca! Meta jest twoja, gratulujemy! Klaudia Jakubowska, ona też już przecina tę ostatnią linię. Gratulujemy kolejnym zawodnikom. Świetna robota Anna Szewczykowska. Ona też już wpada w strefę mety. Łukasz Giemza również, Kamil Gapiński, ależ depnięcie, różowa skarpeteczka, fikuśna, wesoła, radosna. Taki artystyczny nieład, jeżeli chodzi o strój, ale najważniejsze, że dobił do mety. A tutaj Julka Krynicka i Wojtek Krynicki.
Julka, Julka, Julka!
Brawo, Julcia!
Brawo, Julka!
Julka, Julka, Julka! Świetny bieg, wspaniały finisz i znakomity czas, poniżej 7 minut. Jeżeli patrzymy na trzy kółeczka, przed nimi jeszcze to czwarte. Jest rzeczywiście jeszcze jedno okrążenie, tak jest. Ale i tak czas jest imponujący, świetny bieg. Teraz będzie bardziej komfortowo, bo wiadomo, że będą mogli sobie biec po wewnętrznej. Biegli wspaniale, jeżeli chodzi o ducha fair play, bo po trzecim torze, żeby ci, którzy biegną szybciej, mogli tutaj po lewej stronie cisnąć, ile tylko płuca dają.
Się będzie tutaj do nas zbliżała. Namawiam Państwa do tego, żebyśmy zrobili jej tutaj nie. Pokażmy jej, że doping też jest częścią tego fantastycznego sportu, jakim jest bieganie. A więc wszystkie ręce w górę i ile sił w płucach.
Julka, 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 brawo Julcia!
Brawo dla Julki! Super dziewczyno, dałaś radę!
Rewelacyjny bieg Wojciech Krynicki, Julia Krynicka. Gratuluję.